dziesięć kontrowersji o Norwegii. jeden. Gościnność w Norwegii. Gdy przychodzisz w odwiedziny, dostajesz kawę i ciastko. I to wszystko. Zero obiadu, zero uczty. To brak szacunku, czy po prostu inna kultura? dwa. Polskie sklepy w Norwegii. Polacy w Norwegii otwierają polskie sklepy i robią zakupy tylko tam. Są tacy. To integracja czy zamykanie się w swojej bańce? trzy. Kawa w Norwegii. Norwegowie piją najwięcej kawy na świecie, ale to lura, której nie da się pić. My w Polsce mamy lepszą czy gorszą? cztery. Randki i związki. W Norwegii to normalne, że kobieta płaci za siebie na randce. Czy to równouprawnienie, czy brak męskiej ogłady? pięć. Zarobki a życie. Norweska pensja po podatkach brzmi świetnie, dopóki nie zobaczysz cen czynszu. Uważacie, że to lepiej żyć skromnie w Polsce, czy może wygodnie w Norwegii? sześć. Norweska gościnność. W restauracjach w Polsce kelner zagada, doradzi, czasem nawet zażartuje, a w Norwegii zero small talku, tylko sucha obsługa. Profesjonalizm czy chłód? siedem. Dzieci śpiące na dworze. Norwegowie zostawiają niemowlaki w wózkach na mrozie, żeby spały na dworze. To zdrowe czy szokujące? osiem. Brak zasłon w domach. Norwegowie nie mają zasłon i każdy może zaglądać do ich salonu. Naturalność czy totalny brak prywatności? dziewięć. Alkohol w Norwegii. Butelka wina w sklepie w Norwegii kosztuje tyle, co obiad w Polsce. Czy takie ceny to ochrona zdrowia, czy absurdalna przesada?